Siema, jestem Maxus w kolejnym odcinku na moim kanale. Więc znowu są to cykady. Mm, trzeba już w końcu z tym ruszyć na poważnie. I tak, od razu na początku mówię, mogę co trochę pić wodę, gdyż dzisiaj jest tak cholernie gorąco, że nie wytrzymam około dwudziestu minut gadania bez picia. Więc tak tylko mówię na wstępie, gdyż najprawdopodobniej będę pił co trochę. Ale dobra, kontynuujmy. Mm, ostatnio skończyliśmy na tym, jak... O matko, co tam się działo? A, Mion została znokautowana przez Renę. Więc no, ciekawie. Ale dobra, zaczynajmy. Wszystko w porządku? Było mm, około dwóch metrów między wami. Od kiedy tu przyszłeś, oni stali się ostrzejsi? Mm, ciało tego starca nie może tego wytrzymać. Aha, czyli to Mion znowu sobie tak gada. Może by było dla ciebie łatwiej, jeśli przestałabyś mówić mm, rzeczy, które sprawiają, że Rena chce cię uderzyć. Znaczy no, Rena chyba teraz po prostu odwaliło jej na punkcie tej słodyczy. Albo skończy się na tym, na jakiejś tej, jakby to tak porównać do jakimś kiepskim kabarecie Mion. Tak by to jakoś na polskie porównać. Jeśli to by się stało, rezultaty mogłyby być fatalne. Nie czuj się źle, Mion. Prawdopodobnie jesteś jedyną, która może uniknąć jej ciosów. Ja czułam, jakby to było jej kolano. Czy może to być przez to, że zadajemy się z niepokonanym mistrzem sztuk walki? Może któregoś dnia zobaczymy jej debiut na jakimś ekstremalnym sporcie. Nie możesz przegrać do Reny, musisz trenować i no, mieć rema-, rematch. No, ponowną tam walkę. Zapomniałem słowa. Okej, powinieneś... Ten stary... Nie wiem, ten stary dziadek będzie głosował za ciebie, trzymał za ciebie kciuki? Mm, Mion i ja e, przerobiliśmy na tę determinację, żeby odkryć sposób na odparcie niewiarygodnych technik Reny. Aha, i co jest? Widzę takie bardzo filmowe wcięcie. Nie gadajcie, że przez pięć odcinków to był wstęp. Bo mnie coś trafi. Otrzymałeś nowe porady? Jesteśmy w mieszanej klasie i coś tam o uniformach. Aha, co to jest za menu? Mm, a zobaczmy to.
Aha, to są jakieś takie jakby odniesienie do poszczególnych scen, e, tych scen. Aż zobaczę. Ta, to jest jakieś odniesienie do tych poszczególnych scen. To ja może lepiej wczytam. No i teraz muszę przekliknąć. Dobra, zapiszę jeszcze raz. Dobra, kontynuujmy. Mm, e, e, jakby za bardzo wziąłem to zbyt lekko ten dzisiejszy ranek mój, mojego wolnego dnia i byłem spóźniony. Mm, dzisiaj był, dzisiaj był dzień, w którym Rena i Mion miały mnie oprowadzić po Hinamizawie. Rena i Mion już czekały na tam miejsce spotkania. Kej, Kej, spóźniłeś się. Przepraszam. Tam jakiś program, który oglądałem zeszłej nocy, był bardzo interesujący. Wincie tamto. O, więc taka jest twoja wymówka na bycie spóźnionym i sprawienie, żeby dwie dziewczyny na ciebie czekały? Eee... A, że ona też dopiero przyszła. Eee, mm, zeszłonocny epizod e, życia, z czegoś, dzień z życia, czegoś tam. E, był interesujący, prawdaż? Była tak samo winna jak ja. Mm, Rena nosiła dość ciężko wyglądającą torbę. Co to jest? E, Mion odpowiedziała na moje niezadane pytanie. To prawda, Rena naprawdę przygotowała się na piknik. Okej, kiedy poszedłeś? Rena wyciągnęła wszystkie stopy? Czy stop, że... Nie, nie, nie. E, to nie jest tak, że zmusiłem ją do tego. To, to było nic, więc nie przejmuj się tym. Dobrze? Mm, ona jest taka od czasu zeszłej nocy, wiesz? Czy możesz wziąć za to odpowiedzialność, co? O, o dobra, dobra, jestem facetem. W końcu jestem facetem, wezmę odpowiedzialność. E? Od, odpowiedzialność? Za co? Za co? No już dobrze wiesz za co. Muszę mikrofon poprawić.
Mm. E, kiedy odwróciliśmy się powoli, żeby patrzeć na Renę, e, nasze wzroki tam zawędrowały w dół na masywną torbę, którą ona nosiła. Nie wy-, to nie byłoby logiczne, gdyby ona była cała zapełniona tymi pudełkami na lunch. No, pomijając, że my rozmawiamy tutaj o Renie. Około dwóch kilo, zgaduję. E, kiedy Rena mm, podnosiła, to widziałem, że, widziałam, że dość się męczyła. Mówię pięć. E, e, you're exaggerating? Chyba że zgadłem. Kane, jesteś facetem w końcu. E, myślałem, że najprawdopodobniej zjadłby dużo, więc zrobiłam dużo. A chodźmy. Nie będę tego czytał, ale no, można się myśleć, że to jakiś okrzyk. Dobra, muszę na chwilę pauzę zrobić, bo widzę, że mi ktoś chce do... E, dobra, już jestem, przy okazji napiłem się, więc nie muszę teraz na wizji pić. Więc tak. E, e, od razu z widoku, jak ona to podnosiła, nie mógłbym po prostu, nie mogłem uwierzyć, że jedyne rzeczy tam były, które tam były, to były właśnie pudełka na lunch. Poprawka, też mówię pięć kilo. E, pomogę, ale wszystko to musi być zjedzone. E, nie wybaczę ci, jeśli sprawisz, że Rena będzie smutna. Zajarzyłeś? Jedyną rzeczą, którą mogłem teraz zrobić, to było poćwiczyć, żeby zro- zrobić się bardziej głodnym. Mm, kończąc z przyjemnościami, zaczęliśmy naszą, no tą, ten jakby obejście po tej wiosce. Beztroski spacer, e, tam w promieniach porannego słońca. Nie mógłbym sobie wyobrazić czegoś tak, czegoś takiego podczas mojego życia w mieście. Mm. O matko, jaki słodził. These were the boonies after all. Uh, no tam osoby, które tam przyjeżdżały czasem odpoczywać na weekendy. To było naprawdę miłe miejsce. Spokojne i ciche.
E, e, mimo że tak, no, mało osób żyło w tej wiosce, zawsze mogłeś trafić na kogoś e, po prostu chodząc. A, dzień dobry, dzień dobry. O, ty musisz być e, Maebara, e, tak? E, moje dwie towarzyszki wymieniały tam mm, przywitania z każdym, kogo minęliśmy. E, każdy z tych mijających znał moje imię. Kiedy się, kiedy stałem się taki sławny? E, minęliśmy trzy osoby i kiedy te trzy osoby znały moje imię, zacząłem czuć się trochę dziwnie. A, to jest, to jest trochę smutne do powiedzenia. E, każdy zna każdego, bo jest tak, tak mało ludzi mieszka tutaj w Hinamizawie. Więc to znaczy... Więc e, to znaczy, że jeśli ktoś zobaczy jakąś nieznajomą twarz, e, która go tam będzie szła, to automatycznie znaczy, że jest to Maebara, który dopiero się tutaj przeprowadził. Tak, tak to właśnie działa. Był to proces eliminacji, który mógłby zadziałać tylko w miejscu takim jak to. No, był dość efektywny. Od teraz powinienem zadbać, żebym miał dobrą reputację. E, <laughs> jakby był, nastał dzień, w którym odkry-, zostałbym odkryty w, czytając sprośny, tak powiedzmy, magazyn w księgarni, e, spodziewam się, jaką reakcję by, mieliby wszyscy mieszkańcy wioscy, wioski. Mm. No, miałbyś przesrane. E, to nie jest koniec tego koszmaru. Oczywiście, że ich znam. E, pierwszą osobą, którą spotkaliśmy, był stary Takezów e, e, z jakiegoś tam sklepu rowerowego. Jego hobby to bonsai, czyli to takie drzeweczka, i granie na flecie. Mm, następnie spotkaliśmy e, drugiego syna Grocers, to był jakiś sprzedawca, coś takiego. Jego hobby to strzelectwo i e, <laughs> aha, chce być tam snajperem w przyszłości. No i osoba, następna osoba, którą dopiero spotkaliśmy, była Mio, czyli pielęgniarka z kliniki. Jej hobby to obserwa- obserwowanie ptaków i fotografia.
Znacie imiona wszystkich, którzy nas minęli. I nawet ich profile? Czy tam hobby i tak dalej. Widząc moje zaskoczenie, Mion Rena wymieniły się spojrzeniami i zaczęły się śmiać. No tak. E, nie, tu nie jesteśmy jak w mieście, gdzie ludzie mm, prawie nie znają swoich sąsiadów. Spróbujmy. E, ty tam, kim ja jestem? A, e, ty jesteś Keiichi Maebara. E, mówisz dość okropne rzeczy, a tak naprawdę jesteś miłym, mm, tym nieśmiałą osobą. E, minęły już trzy tygodnie, od kiedy się tu przeprowadziłeś. E, twoje hobby to branie popołudniowych drzemek. E, ostatnio zmieniłeś się, e, żeby zakładać te e, bokserki. Czyż nie? Wystarczy, wystarczy. Boże, skąd mają takie informacje? Bokserki? Koniec tego. E, najwidoczniej nic tutaj nie można ukryć. Hinamizawa nie jest miejscem, z którym należy tam nie brać pod uwagę. Coś takiego. Ja czuję, że to wygląda bardziej, że wy to, że to wy mnie bardziej pokazujecie, niż pokazujecie mnie wszystko to, co jest. To prawda. E, no w końcu paradujemy z tobą po całej wiosce. Nie, nie myślisz też? E, Kei-chan pas, bardzo dobrze pasuje tutaj do Hinamizawy. E, populacja w wiosce jest jakby tam mm, na skraju, że tam bardzo mało osób po prostu mieszka. Więc yy, mieszkańcy witają każdego, kto tutaj mieszka. Kto się dopiero tam wprowadza. Hmm. E, e, myślałem, żeby tam odpowiedzieć na to czymś, jak chyba żartujesz, ale powstrzymałem się. Czy kiedykolwiek powitałem kogoś, kto dopiero wprowadził się do miasta, tak jak tutaj? E, Myślę, myślenie o tym sprawiło, że zacząłem wierzyć, że to, co powiedziały, nie były tylko, nie było tylko żartem. Minęliśmy kolejną osobę.
No, oczywiście znowu tam z- zaczęli się przywitać. O, dzień dobry. E, To wspaniałe widzieć, jak dobrze tam... Mm, e, o Boże, jak to <laughs> powiedzieć. What of saying getting along. E, że się dogadujecie, o. E, ta pani tutaj to Fujishima. Dzień dobry. O, Maebara. E, e, jak wspaniałe, jak masz e, tak wspaniałe dziewczyny przy każdej ręce. E, jak się czujesz? E, przyzwyczaiłeś się do życia tutaj? Mm, e, pomijaj, e, zamiast przygotować jakąś odpowiedź, e, tak jak zrobiłbym to w mieście, e, odpowiedziałem po prostu potrząśnięciem głowy. Mm, stara kobieta zaśmiała się, no tam pokazując e, głosem, jak energetyczna była. Dobrze. E, kiedy spojrzałem tam z powrotem na Renę i Mion, e, dały mi ta mrugnięcie, mrugnęły do mnie po prostu. E, więc teraz, e, czy to nie czas, żebyśmy mieli lunch? Może? Może? Mm. E, uśmiech Reny sp- e, sygnalizował pojawienie się wydarzenia, o którym zarówno ja i Mion chcieliśmy zapomnieć. Oboje spojrzeliśmy na siebie. Jestem facetem, zrobię co trzeba. Ale to zbyt dużo. Spokojnie, Kei, zostaw to do tego starca. Mm, Mion nigdy nie wyglądała na no, odpowiedzialną tak, jak teraz wygląda. E, spodziewałbym się niczego innego od e, przedstawiciela klasy. Rena, jeśli mamy zamiar jeść, m- równie dobrze mogliśmy pójść, gdzie jest dobry, gdzieś, gdzie jest dobry widok. Ła, tak. Dobry pomysł, zgadzam się. E, Rena potrząsnęła szczęśliwie głową w odpowiedzi na propozycję Mion. Ma jakaś świątynia? E, wchodząc na szczyt e, kamienistych schodów, no, świątynia. Mm, świątynia pojawiła się przed nami. No już jest dość, jest już dość stara. E, ale wszystkie opadające liście były posprzątane, mm, sprawiając dość taki pos- usprzątany widok.
E, tutaj jest e, ołtarz Furude. To najprawdopodobniej jest najlepszy miejsce z najlepszym widokiem. To miejsce. Miej pewność, że je zapamiętasz. E, na naszym następnym przerwie e, będzie tutaj festiwal. No, z mangi, z anime, wiem co tu się będzie działo. A, nie jest za wcześnie, żeby mieć e, już festiwal? E, Wata... Matko. Watanagashi nie jest zwyczajny, nie jest letnim festiwalem. E, dawno temu był używany jako tam celebracja e, końca zimy. E, to było... Boże, zawsze mam problem, jak to powiedzieć na polski. Wiem, co to znaczy, ale nie mogę jakoś nigdy... To było żenujące, to było zawstydzające podejrzewać, że taki festiwal musiałby mieć, być w lecie. E, teraz otwórzmy nasze lunche. I tu pudełka w różnych kolorach były układane jedno na drugim. Tam, no po prostu jedno na drugim. No na pewno pachniały wybornie. To było domowe, domowa kuchnia Ren. No, nawet nie trzeba było nic mówić, żeby wiedzieć, że to jest bardzo dobre. No ale jak my mamy to wszystko zjeść? Ej, Mion, weźmy coś więcej niż tylko dobry widok, żeby stąd zejść. O, o matko, czekaj, muszę sobie przypomnieć. E, Rika i... E, o matko, nie przypomnę sobie. Nie przypomnę sobie teraz. E, dobre popołudnie. A, Satoko. E, to była... A nie, to była Rika, to była Satoko. E, to była Rika i Satoko. Co one tutaj robią? Mion tam uśmiechnęła się na mnie. A wi... więc to tak, to był jej sekretny plan. Potęga numerów. E, masz moje podziękowanie, Mion. Aha, bo wiedzieli, że oni tego wszystkiego nie zjedzą, więc zaprosili je. O, tam, dobra. Musieliśmy tu przyjść, e, ponieważ to było takie zaproszenie. Co to wszystko ma oznaczać? No, popatrz. Jest czas na lunch. Styl bufetowy. Jedzenie zrobione ręcznie tam by Renę. By Renę, może, przez Renę. No tyle to ja widzę.
Czemu to musi być na, nasz, na, teren, na naszym terenie? Czy co to jest jej? Aha, e, świątynia jest, e, no, publiczna. Nie należy do ciebie. Mm, Keiichi jest, no, ma rację. To jest własność każdego. Jezu, co on jest jakimś lolikonem? Wow, Rika jest tak dobrą dziewczynką. E, chodź, usiądź tu. Zjedz z nami. Chyba że tu mówi Rena. Chyba że. E, a nie, to jednak był on. E, po tym jak zwolniłem miejsce dla Riki, odwróciłem się do Satoko. E, poczekaj chwilę. Gdzie jest moje miejsce? E, nie ma dla ciebie miejsca i nic nie będziesz jadła. E, nie martw się, jest trochę dla ciebie też. Co, znowu ma zamiar uderzyć? Mm, nie ma, zjem wszystko, co będzie dla niej. Nie pozwolę na to. Rika? O matko. E, tutaj, pałeczki. O, widzę w ogóle, że dostałem karty od Steama. No spoko. Może sobie odznakę wyrobię. E, e, zarówno ja i Satoko tam, no, wyciągali się do tych pudełek. Zobaczę, ile jest minut. dwadzieścia... O matko. No dobra, jeszcze skończmy tą rozmowę i będę zapisywał i kończył. E, naprawdę, Kei, jesteś naprawdę dobry w dowodzeniu ludźmi. Musisz mieć do tego talent. E, macie tu talerz, jeden dla mi, jeden dla Riki. Rena wyciągała tam parę e, pałeczek i papierowych talerzy. Jeśli się nie pospieszymy, wszystko będzie zjedzone. To prawda, dobra. Czy to oznacza walkę? Proszę, zjedzcie dużo. Jest wystarczająco dla wszystkich. E, powiedziała to Rena, kiedy otwierała termos. Okej, w tym momencie już tam można zakończyć. Więc tak. Co mogę jeszcze powiedzieć? dwadzieścia trzy minuty, znowu będę renderował to Bóg wie ile. Ale tak, ja jestem Maxus. Siema.